Czy jestem dupkiem, że nie zrobiłem śniadania dla siostrzenicy i siostrzeńca? Mam na imię Marek, mam trzydzieści sześć lat. Moja siostra Ania, trzydzieści cztery lata, wprowadziła się do mnie jakieś dwa miesiące temu razem z dwójką swoich dzieci, Kubą siedem lat i Zosią cztery lata. Po tym jak zakończyła naprawdę trudny związek. Zawsze wstawałem dość wcześnie, mniej więcej około siódmej, ósmej rano i robiłem sobie śniadanie. Nic wyszukanego, po prostu to, na co miałam ochotę tego dnia. Szybko zauważyłem, że Ania lubi spać do późna. Bywały dni, że wstawała dopiero o trzynastej.
Co? To ona może mieć jakiś ten...
Mając tak małe dzieci, może depresję ma.
No, bo to źle brzmi.
Przymykałem na to oko, bo wiedziałem, jak ciężko przeżyła rozstanie. Ponieważ Ania spała tak długo, nie zajmowała się swoimi dziećmi. Wyrobiłem więc sobie rutynę. Cokolwiek gotowałem na śniadanie dla siebie, robiłem też dla Kuby i Zosi. Tak było aż do pewnego ranka. Obudziłem się i miałem ochotę zrobić jajecznicę z pomidorami. Dzieci od razu zaczęły marudzić, że tego nie chcą i wolą coś innego. Byłem miły i zrobiłem naleśniki, bo przecież to nie ich wina, że mama ma teraz ciężki okres. Następnego dnia robiłem jajka na miękko z tostami, ale znowu słyszałem tylko nie chcemy tego, chcemy coś innego. Znowu im uległem. W końcu po trzech porankach, kiedy musiałem gotować dwa różne posiłki, powiedziałem im, nie będę więcej robił dwóch różnych śniadań. Jeśli wam to nie smakuje, idźcie obudzić mamę, żeby wam zrobiła coś innego. Poszli więc do Ani, ale ona i tak nie zeszła na dół przed trzynastą. Dzieci zaczęły narzekać, że odmówiłem im jedzenia, a Ania była wściekła. Zaczęła na mnie krzyczeć, że dzieci muszą jeść o określonej porze, jeszcze mówiła różne rzeczy, które miały mnie zranić. W końcu nie wytrzymałam i powiedziałem, wiem, że jesteś w depresji, ale weź się ogarnij i zajmij się do cholery swoimi dziećmi, zamiast liczyć na to, że ja to zrobię. Ania zamilkła i od tamtej pory się do mnie nie odzywa, ale wiem, że oczekuje, że ją przeproszę. Czy jestem dupkiem?
Nie, powiedział to, co ja też bym prawdopodobnie powiedziała, jakbym się tak wkurzyła, bym się wkurzyła. Nadużywała jego gościnności, a on robił jej tylko i wyłącznie przysługę, że robił te śniadanka dla tych dzieciaków. Nieważne rodzina czy nie, jakby miejmy do siebie szacunek podstawowy, tak?
Ona nawet nie poszła do tego brata z tej historii i nie powiedziała, słuchaj Marek, ja naprawdę mam chuj, ja nie wiem jak sobie poradzę, daj mi tydzień, dwa, ja stanę na nogi.